piątego czerwca znajdujemy się przed sądem rejonowym w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie odwiedziłem protestującego członka Konfederacji Rodziców Sławka Dula. Witaj, Sławku. Powiedz mi, ile dni już prowadzisz protest głodowy?
To jest czternasty dzień mojego protestu.
Powiedz mi, kiedy zacząłeś ten protest i ile czasu masz zamiar jeszcze go prowadzić?
To jest już drugi tydzień, czternasty dzień mojej głodówki. Protest ma charakter, charakter bezterminowy, będę go prowadził do skutku.
Czyli jak siły ci dadzą możliwość protestować, to będziesz po prostu tu siedział.
Będę protestował, dlatego że sprawa, o którą walczy Konfederacja, jest sprawą niezmiernie istotną, niezmiernie ważną, dotyczącą milionów polskich dzieci i jestem tutaj po to, żeby, żeby wyrazić swoje ogromne zaniepokojenie, zaniepokojenie sytuacją w naszym kraju.
Rozumiem, że jest to ukrywana prawda, bo też tak twierdzę i wszędzie usiłuję po prostu przekazać tą informację, że w Polsce prawie pięć milionów dzieci pozostaje bez rodziców. Dzisiaj ma, minęła dwudziesta siódma rocznica porozumienia okrągłostołowego, a w kwestii praw dzieci, praw rodziców i rozkładu rodziny nic się nie zmieniło. Dalej powstają półsieroty, a ojcowie, którzy walczą o wychowanie własnych dzieci, są sprowadzani do roli bankomatów albo do roli przestępców.
Zgadzam się z Tobą, Zenon. Sytuacja w naszym kraju jest naprawdę pod tym względem fatalna. Ja tutaj nie przy, przyjechałem protestować tylko w swoim partykularnym interesie, żeby załatwić sobie tylko jakąś swoją sprawę. Konfederacja Rodziców jest ruchem, który w, naj, w najbliższych wyborach będzie starał się wejść, wejść do Sejmu, dlatego że ci, ci reprezentanci na, naszego narodu, którzy na chwilę obecną weszli do tego Sejmu, robią sobie po prostu kpinę z nas, obywateli, nie zajmując się tym ciągle nabrzmiewającym problemem społecznym.
Tak, ten problem jest ukrywany i praktycznie żaden z posłów nie ma odwagi głośno powiedzieć. Próba dotyczyła posła Skuteckiego z ruchu Kukiz, ale kiedy projekt nowelizacji kodeksu rodzinnego i opiekuńczego został przygotowany, Nastąpiło jego dysp- został storpedowany przez przewodniczącego tego ruchu Pawła Kukiza, który oficjalnie na konferencji prasowej w Sejmie stwierdził, że jego tego, ten projekt nie dotyczy i nie będzie firmował go swoim nazwiskiem. I to jest skandal, bo Paweł Kukiz mówi tu o swojej prywacie, a nie o służbie dla narodu polskiego. Czy zgadzasz się z tym?
E, tak, Paweł Kukiz jest osobą, która jest, jest nie... Y, traci coraz większe zaufanie społeczne, ale ja tutaj chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na partię rządzącą, na, na PiS, który, który również w tej jakże istotnej kwestii całkowicie nabiera wody w usta i y, partia, która ma większość parlamentarną, może, może bardzo szybko wprowadzić zmiany w K R I O, które polepszą los milionów polskich dzieci. Do tej chwili nie ma żadnej, żadnego zainteresowania z ich strony.
Oczywiście, że zgodzę się z tobą. Pamiętam, kiedy była konferencja w związku z projektem nowelizacji tego kodeksu rodzinnego i opiekuńczego, gdzie między innymi pojawił się na tej konferencji w, w Sejmie przewodniczący Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, pan poseł Piotrowicz. Ale oprócz tego, że przez jakiś czas tam był, nie zrobił nic konkretnego. Dlatego też chciałbym się zapytać, panie pośle, co dalej? Czy dalej mają być łamane prawa człowieka? Bo to, co się dzieje dzisiaj w sądach od wielu lat już, to jest zbrodnia przeciwko narodowi polskiemu. Bo jeżeli ojciec nie ma prawa wychowywać własnego dziecka, a jego rola sprowadzana jest do roli bankomatu i oficjalnie się tylko mówi o przemocowcach, psychopatach, a gdzie są pozytywne wartości? A dlaczego nie mówi się o matkach, które też są uzależnione od alkoholu, które jednokrotnie nie mogą wychowywać dzieci i nie chcą, a biorą pieniądze na, z alimentów i przeznaczają je po prostu do własnych potrzeb. Zgodzisz się z tym?
Zenek, no trudno tu się, tu się z tym nie zgodzić. My jako Konfederacja Rodziców przestaliśmy się już patrzeć na, na ten cyrk, który się dzieje na chwilę obecną w Sejmie, na, na to, co się, co się dzieje z Trybunałem Konstytucyjnym. Bierzemy sprawy w, na, w nasze ręce. Nie będziemy dłużej czekać na to, jak y, posłowie i cała, cała ta grupa zmowy okrągłostołowej y, niszczy nasz kraj. Y, Staramy się organizować w ten sposób, że będziemy wystawiali własną reprezentację do parlamentu, żeby zabezpieczyć chociaż podstawowe prawa naszych dzieci.
Oczywiście zgodzę się z tobą jak najbardziej, bo jeżeli nie weźmiemy spraw we własne ręce, to w tym momencie nikt za nas nic nie zrobi. To jest dowód po prostu brak jakiegokolwiek zainteresowania. A na tym żywi się poważny psychobiznes, bo to inaczej nie można, nie można tego nazwać, ponieważ z tego biznesu żyją adwokaci, prokuratorzy, sędziowie, a także inne osoby, wszelkiego rodzaju organizacje takie jak M O P R, M O P S i organizacje feministyczne, które, którym celowo zależy na przedstawieniu właśnie roli ojca jako jakiegoś psychopaty, degenerata. Podczas gdy ja pamiętam, ja byłem wychowywany przez mojego ojca. Mój ojciec chodził na wywiadówki w średniej szkole i właściwie przejął tą pozytywną rolę w wychowaniu dzieci. I temu to mu bardzo zawdzięczam. Natomiast ja mogłem to robić do dwunastego roku, do momentu, kiedy matka uprowadziła mojego syna. I to jest skandal. Ja praktycznie też walczę, jestem sprowadzany do roli przestępcy, no bo jak ojciec może iść do szkoły i najść własnego syna, czyli to jest przestępstwo, bo ojciec przychodzi i przynosi dziecku jedzenie, a później jest oskarżany o to, że przyszedł i miał rzekomo ubliżać własnemu dziecku. Sławek, jak ty się odniesiesz do tego?
To masz, Zenek, masz całkowitą rację. Ja znam skalę, skalę problemu w skali całego kraju. Rodzice, bo to nie tylko ojcowie, ale również coraz częściej matki są po prostu przez ten system, po odłączeniu od, od swoich dzieci, kryminalizowani. I y, taki człowiek staje się coraz bardziej wyłączony, zamiast wychowywać swoje dziecko, zmuszany jest do, do opłaty alimentacyjnej za jakieś absurdalne widzenia i zmuszany jest do tego, żeby, żeby walczyć o swoje dziecko. Chyba nie tędy droga. Ostatnio zgłosiła się do naszego ruchu pani z Szwecji i ona mówi, że tam jest całkiem inaczej. Tam rodzice po rozstaniu, tam obie- przede wszystkim opieka alimenta- y, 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 wprowadzona jest opieka naprzemienna i rodzice po rozstaniu oboje są zobowiązani do tego, żeby łożyć na dziecko i przede wszystkim nie ma tego konfliktu, nie ma To dobro dziecka jest w pełni po rozstaniu związku zapewnione.
Ale oczywiście, bo ten konflikt jest sztucznie generowany, ponieważ jeżeli byłaby opieka naprzemienna, to zarówno ojciec, jak i matka by mieli jednakowy wpływ na rozwój tego dziecka. Nawet jeżeli się rozstali, to dziecko by mogło mieszkać w dwóch y, mieszkaniach i nie byłoby żadnych problemów. Natomiast jest tu czynnik finansowy, bo wtedy y, podział finansowy by był równy, czyli zarówno ze strony ojca, jak i matki. Natomiast wielokrotnie sądy rodzinne przyznają alimenty gdzieś z komina, gdzie ojciec nie jest w stanie płacić tych alimentów, podczas gdy matka może sobie żyć dobrze i za te pieniądze nie tylko wychowywać dziecko, ale również korzystać z dobrodziejstw życia codziennego i to jest największym skandalem.
Tak, ja byłem, y, y, protestowałem w zeszłym roku y, przeciwko konferencji, którą y, sponsorowali y, komornicy, a dotyczyła ona płacenia alimentów, płacenia i nie, niepłacenia alimentów. Dla mnie to jest po prostu skandal, że ta branża komornicza napędza jeszcze tą koniunkturę. Tych, y, y, na chwilę obecną został wprowadzony w naszym kraju naprawdę bar- system, który niszczy nasz naród, niszczy narodzin- naszą rodzinę. Musimy to jak najszybciej przerwać.
Oczywiście, bo komornicy jeszcze też pobierają haracz, bo to inaczej nie można nazwać. Oni pobierają haracz z alimentów, które my musimy płacić, a wielokrotnie ojciec, który jest wplątany w alimenty, w różne oskarżenia, nie może prowadzić życia zawodowego. Spotykamy się też z ojcami, którzy pracują jako kierowcy, a zabiera im się prawo jazdy, czyli możliwość wykonywania swojego zawodu. To jest kolejny skandal.
Ja nie chciałbym mówić o tym, co jest. Ja chciałbym raczej się skupić na tym, co powinniśmy robić jako, jako ruchy oddolne, ruchy prorodzinne. Nas jest bardzo wielu i powinniśmy, yy, powinni, powinniśmy się skonsolidować, powinniśmy występować wspólnie, występować razem.
Skonsolidować to.
Dlatego jako członek Konfederacji, oddolnego ruchu społecznego, który, który ma y, duży wkład w, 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 tą, w tą działalność na rzecz prawa dzieci do obojga rodziców, chciałbym w tym momencie zaapelować do was wszystkich. Stańmy ponad podziałami, zjednoczmy się razem i działajmy wspólnie pod, pod jedną nazwą, po, po, pod jednym przywództwem, które będzie wybieralne. Żeby ta wybieralność była, żebyśmy byli transparentni.
Proszę was o to w czternastym dniu pro, pro, mojego protestu głodowego.
Ja myślę, że tutaj możemy się zwrócić do tego, do, też do pana prezydenta Andrzeja Dudy. Panie prezydencie, jak to wygląda dzisiaj po wyborach polityka prorodzinna? Ja chciałem przypomnieć, że kiedy rządził Bronisław Komorowski, należałem do tych osób, które zaprotestowały przeciwko fałszowaniu wyborów samorządowych. Później zostaliśmy skazani prawomocnymi wyrokami i też nie doczekałem od pana ułaskawienia. Jak pan chce dalej prowadzić tą politykę? Sam pan jest szczęśliwym ojcem córki, natomiast my nie możemy widzieć własnych dzieci. Czy to jest sprawiedliwość społeczna?
Polityka prorodzinna naszego rządu, tej polityki praktycznie rzecz biorąc nie ma. Na chwilę obecną to, co zrobiła pani Szydło, ten haniebny program pięćset minus, który gdy dziecko się rodzi, dostaje co miesiąc pięćset złotych. Pani Szydło, czy jakakolwiek matka w Polsce poszłaby do Providenta i co, pie-, co miesiąc wzięła pięćset złotych? Chciałbym się pa- zadać pani takie pytanie. Polskie dziecko po osiemnastu latach będzie miało sto pięćdziesiąt tysięcy długu publicznego do, do spłacenia. Czy pani spłaci te pieniądze? Kto ma to zrobić? To z-, będą robiły przyszłe pokolenia. My chcemy czegoś innego. Ruch Społeczny Konfederacja Rodziców żąda wprowadzenia unijnej płacy minimalnej, która zagwarantuje normalne wynagrodzenie dla ludzi, żeby ojciec mógł iść do pracy na osiem godzin i później mógł wychowywać swoje dzieci.
Ale tak kiedyś było. Mój ojciec pracował, matka wychowywała nas z bratem i nie było żadnych problemów. Nie mieliśmy samochodu, ale na co dzień było to godne, rodzinne życie. I obiad był codziennie z dwóch dań. Były to lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, a w tej chwili cofamy się po prostu. Dziś ten system jest tak zorganizowany, że rodzice od poniedziałku do piątku, a niejednokrotnie także w weekendy pracują i przejmują rolę wychowywania dziecka już żłobki, przedszkola, a gdzie jest ta więź rodzinna? Już dziecko od małego nie ma więzi rodzinnej z rodzicami.
Jesteśmy Polakami, jesteśmy dumnym narodem, nie damy z siebie zrobić niewolników. My dostrzegamy te problemy jako Konfederacja i będziemy się starali, skoro wy nie potraficie ich, ich rozwiązywać, będziemy robili to za was i to już niedługo.
Także zwracamy też się do rządzących. Ta zbrodnia przeciwko narodowi polskiemu dalej funkcjonuje, bo odbieranie dzieci jest tą zbrodnią. Rodzice mają pełne prawo biologiczni do wychowywania własnych dzieci, a nie może o tym decydować przypadkowy sędzia i robić to jeszcze, wydawać wyroki w imieniu państwa polskiego. To jest hańba i z tą hańbą się nie zgadzamy. Dlatego, panie prezydencie, co z tą Polską? To nie jest Polska dla Polaków. Dziękuję bardzo. Ze Sławomirem Dulem rozmawiał Zenon Nowak. I co? Dalej prowadzisz tą głodówkę.
Mój protest będę mm, kontynuował aż do skutku, aż do tego momentu, gdy, y, gdy organizm powie nie.
Organizm powie nie. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, wytrwałości i oczywiście czekamy, aby ktoś się tu pojawił, bo na dzień dzisiejszy jest to blokada jakiejkolwiek informacji. To nie może tak być, że kolejne media nie służą Polakom. One mają pokazywać prawdę o problemach, które dotykają nas w życiu codziennym. Jeszcze chciałbym Ci zadać pytanie, ponieważ znajdujemy się pod sądem. Czy ktoś z pracowników sądu, może rzecznik prasowy sądu pojawił się tu i zainteresował się, albo ktoś z urzędu miasta, bo przecież są tu władze tego rejonu.
E, ze strony żadnego urzędnika tutaj państwowego nie było, nie było żadnego zainteresowania. Przechodził pan prezydent miasta, odwrócił głowę w drugą stronę i przeszedł chyłkiem. Pani sędzina, która, która prowadzi moje sprawy, wchodziła w zeszłym roku, jak miałem tutaj manifestację w tej, w tej samej kwestii. Na chwilę obecną ta forma wyrażania mojego swojego, mojego niezadowolenia się zmieniła, się zradykalizowała. Zmieniłem formę z manifestacji na protest. Pani sędzina wchodzi już od tyłu drugim wejściem. Chciałbym powiedzieć jeszcze, że tutaj w mieście działa sztab kryzysowy. Jest czternasty dzień protestu. Na chwilę obecną już chyba od dziesięciu dni nie pojawiła się nawet karetka, żeby zbadać mi podstawowe funkcje życiowe.
Czyli gdyby coś się stało, to trzeba natychmiast wzywać pogotowie, a osoby, które gdzieś tam są odpowiedzialne, nie interesują się. No właśnie, jedzie w tej chwili karetka i ciekawe, czy zareagują, bo jadą dosyć powoli. Tak, to jest ambulans, ale panowie przejeżdżają, nawet nie zwracają uwagi na to, że coś takiego się dzieje. Sławku, życzę Ci wszystkiego dobrego, wytrwałości i miejmy nadzieję, że nie będzie to uszczerbku dla Twojego zdrowia, bo w pewnym momencie trzeba będzie się zastanowić, czy ten protest jest warty tego, żebyś wyniszczał swój organizm. Dziękuję bardzo.
Zenon, ja Ten protest nie dotyczy tylko mojej prywatnej sprawy, on dotyczy milionów polskich dzieci. Ja wiem, jak wygląda dziecko alienowane. To są nieodwracalne zmiany takiego, w psychice takiego dziecka. Mówią o tym psych-, naukowcy, psychologowie, psychiatrzy.
Naukowcy.
To są nieodwracalne zmiany. Ja takich dzieci widziałem naprawdę dziesiątki, jeśli nie setki. I yy, w związku z tym zdaję sobie sprawę, że ja mam tylko jedno życie, ale ono, to życie chyba można położyć na szali tych przyszłych pokoleń, żeby te nasze dzieci w jakiś sposób miały szansę.
Ale oczywiście zgadzam się z tobą, bo dałeś życie trójce dzieci, tak jak ja dałem życie swojemu synowi. I mój syn jest w sposób brutalny alienowany ode mnie od czterech lat i moja rola jest tak samo jak twoja, sprowadzana do roli przestępcy i bankomatu. Dlatego jeszcze raz ci serdeczne dzięki, wszystkiego najlepszego, trzymaj się.
Dziękuję.